Hejka kochani, z tej strony ja, Kociastka, a w dzisiejszym odcinku będziemy tworzyć sobie nowy świat w Minecrafcie i serdecznie pozdrawiam Lawilex, nie wiem czemu, ale okej. Okay. Więc tak, Lawilex, mam nadzieję, że to oglądasz i stworzymy sobie dzisiaj nowy świat na kreatywie. E, no i będziemy właśnie, w ogóle tutaj jakieś takie widać, jakieś takie dziwactwo, ale okej. Będziemy sobie ten świat nowy tworzyć na kreatywie. Nazwijmy go jaskinia, bo będziemy tutaj... E, jasnie może być. Będziemy tutaj właśnie y, zwiedzać, kurde, nie, bycz. Y, zwiedzać sobie tutaj będziemy jakieś jaskinie, jaką znajdziemy. Y, więc, dobra, może być byle jak. Więc tworzymy świat i zobaczymy, co tu się wylosuje. Dobra, nie jest źle, ej, serio. Nie, naprawdę, fajnie, fajnie. Y, można by było tutaj jakąś wioskę na tym biomie o to, że znaleźć, ale... Ale ja nie, nie mówiłam o niczym. Czy tu jest kowadło? Nie ma kowadła, ale jest ten fajny domek. Dobra, ja sobie ten świat zostawię, bo fajny jest. Ja sobie go tutaj zostawię. Jakby co, to ja nic nie mówiłam. Tutaj sobie ten domek po prostu zajmiemy. O tak. Tutaj są jakieś villagery? Nie ma. Dobra, to ja sobie tutaj po prostu to zajmę i w następnym odcinku zajmiemy się przygotowywaniem tego. Normalnie ja, ja nie mówiłam o żadnych... Ja, ja nie mówiłam o żadnych wioskach. Nie, nie, nie mówiłam. Boże, jakie farta mamy. Mm, dobra. E, musimy zrobić sobie nowy świat. Nazwijmy go Deltal. Mm, Delta. Nie wiem czemu. No i tworzymy. Mam nadzieję, że tym razem nie będzie to wioska. No i nie. Dobra, chodzi mi o to, że ja nie chcę wioski. Ustawimy sobie na wieczny dzień. Always day. No i lecimy. Yy, fajnie ogólnie ten świat jest, ale ja bym tutaj poszła. W ogóle piękne. Czemu zawsze jak tworzę jakieś światy nie na odcinku, to są fuj. A ten to już są ładne. I chyba poszlibyśmy tu właśnie. Ustawiłabym sobie tylko itemy na te dobre, ponieważ będziemy się starać coś tu zrobić. Jeżeli chodzi właśnie o cokolwiek. No i myślę, że tak może być, więc już tu widzimy jakąś jaskinię i przechodzimy do jej zwiedzania. Okej, bardzo fajna jaskinia, naprawdę. Może ja już nie chcę jej jednak zwiedzać. Okej, mamy takie coś i to się wydaje dobre. To się wydaje fajną jaskinią, więc tam se zejdziemy. Ogólnie ja bardzo lubię takie jaskinie zwiedzać. Tylko czasem się właśnie tak bagują te świe- świece. I mega fajne itemki widzimy. Więc super. Jakby był po prostu jakiś fajny seed, to bym po prostu sobie to wzięła. Ale my idziemy na dół, nie idziemy nigdzie. Mamy żelazo, mamy kolejne żelazo.
To jest plusem. I co tu mamy jeszcze? O! Przyjaciel SpongeBob. Jaka miła niespodzianka. Hmm, może już się pożegnamy. Dobra, dajcie mi tutaj, to ja zwiedzam sobie tę jaskinię. E, tak ją pozwiedzamy z dziesięć minut i przejdziemy może siedem, nie wiem, jakoś tak krótko, e, żeby ten odcinek miał jakiś sens później i przejdziemy do urządzenia właśnie tej wiochy, bo to fajna wioska. Dobra, mamy lawę. Tak, lawa? Lawa. Chyba. Bo aż się wróciliśmy. A nie. To jest świat zewnętrzny. To schodzimy na dół. Dobra. Pamiętajmy, że im niżej, uhuhu, tym lepiej. Więc sobie to oświetlamy. Mamy lawę. Jest git. I czy to będzie koniec? Bo ja nie chcę, żeby to się kończyło. Nie, mamy jeszcze kawałek. Dobra, tak siedem minut i będziemy to zwiedzać. Dobra, lecimy się może kopać. I w sumie myślę, że już zakończymy dzisiaj to zwiedzanie. I przejdziemy do urządzania naszej wioski. Więc y, ja może sobie na początek tam, tutaj do snu dam jakieś y, potrzebne nam rzeczy, albo po prostu zrobimy to na kreatywie, y, żeby było nam łatwiej. Dobra, oświetlimy najpierw sobie naszą wioseczkę i wygląda ona mm, następująco. Według mnie jest śliczna, więc ją tutaj dzisiaj sobie na kreatywie urządzimy, tak? Bo myślę, że to jest jeden z po prostu <laughs> się topi nowy mieszkaniec. Mieszkaniec. Więc po prostu, no naprawdę według mnie nie będzie nam brakować. Wywali się. Znaczy ja go nie chcę walić, bo jak go walnę, to wiem, że po nim. Że po prostu wygnadzą się villagerzy. A ja nie chcę, ich jest tu w miarę dużo, więc... Co? Y? Też powiem ci. Y. Wiesz co? Otworzę ci zaraz drzwi i wywalę stąd. Zielono oki. Marshmallow. Ha! Hm. Kto lepszy? Ja. Nikt nie jest taki słaby. Ja jestem najlepszy. Dobra, nie wiem, nieważne. Zrobimy sobie tutaj ścianę. Bo zawsze w takich domkach, kurde, ja muszę zrobić ścianę. Właśnie taką ścianę. Po całości ją zrobić zawsze muszę yy, z drzwiami. Bo ta ściana, no tutaj po prostu taka ściana mi pasuje zawsze. Więc no. Tutaj na środku drzwiczki zrobimy. I kolory drzwiczek. Jakie fajne drzwiczki byśmy wybrali tu. Już patrzymy, co my tu mamy.
Według mnie te są najlepsze, bo mega ładną mają teksturkę i fajnie wyglądają. Więc urządzamy sobie tutaj, czy to był jego dom, czy nie. Ignorujemy to. A więc y, piecyk, crafting, kowadło. Co my tu mamy jeszcze takiego, co nam się może przydać? To coś. I stawiamy. Dobra. Piecyki może zrobimy sobie z cztery. Tak myślę. Albo trzy. Tak sobie to urządzimy. Coś to chyba się inaczej ustawiło, chociaż nie wiem. To jest nam na stówę potrzebne oraz mi to może być kowadło. Dobra, i czy to w ogóle teraz mogę... A tak to bym mogła to nacisnąć? A, czyli to może być niepotrzebne. Dobra, kowadło mamy, więc jest w sumie nawet git. Jakbyśmy chcieli cokolwiek z nim tutaj porobić. Crafting też, więc urządzamy sobie to teraz. Co by tutaj sobie urządzić? Aha, zrobiłam zdjęcie, okej. Lepsze to niż wyłączenie y, ogólnie. Dobra, tu się nam coś by przydało i, i ja się zastanawiam teraz co, bo halo, co tu ja bym mogła zrobić? Więc y, książki bym mogła tutaj zrobić, ale żeby nie było tak nudno, to trzeba też skrzynię dać. Przecież bez skrzyni to nie przeżyjemy. W ogóle tu jest ta nutka. I co to jest? A, spoko, dobra, zostawmy sobie to tutaj. Myślę, że tu jest fajne miejsce na to. No i skrzynki dwie. O, taka skrzynka. Mamy zrobiony tutaj przedpokój, więc chociaż ta skrzynia tutaj mi jakoś tak nie gra, wiecie? Nie. Tu też nie. W ogóle zostawmy to w ten sposób. Tutaj damy y, jedno radyjko. Dobra. Zresztą radyjko mogłabym dać tu, albo tu. Chociaż lepiej, bo w sumie się bawię tym. Nie no, według mnie tak zostawimy to i jest dobrze. Czas teraz na ten pokój. I ja tutaj nie będę dawać radyjka. Za to dam dwie skrzynki. Bo tych skrzynek trochę... Co się odwala. Dobra, zacięło się coś. Trochę tutaj tych skrzynek by się nam przydało. Oraz, oraz, oraz zrobilibyśmy sobie tutaj jakąś ozdobę. Bo by się to przydało, więc to i jakaś może trawa, nie wiem. Jakby to wyglądało z tą trawą. Trawy się nie da włożyć, ja. Smutne. Kaktus. Ja w ogóle widziałam takie coś.
Ale chyba tego się nie da tutaj zrobić na tym kaktusie, więc nie. E, dobra, jakiś fajny, jakaś fajna roślina. Jaka wam się tutaj najbardziej roślinka stąd podoba? Bo mi, mi się ta paprotka podoba. Więc łóżko damy sobie tu. I później też jakieś itemki zrobimy sobie. I paprotki. Dwie. O, pięknie! Ej, ale serio, ładne. Ładne te paprotki są. Dobra. To łóżko mamy gotowe, więc ja je tutaj fajnie sobie zdobiłam. Moglibyśmy sobie jeszcze tutaj zrobić właśnie takie coś. O, bez tej. I według mnie git to wygląda. Teraz czas na skrzynki. No ja skrzynkę tu bym jakąś dała. E, tutaj jakaś skrzynia na pewno. Bo, no, halo, bez skrzyni się nie da przeżyć w Minecrafcie. Uhu. To nie jest normalne jakby bez skrzyni. Tu jakaś takaś. Nie wiem, takie coś. Przychodzisz pod taką skrzynią? Mm, nie, to, to nie ma planu zaistnieć. Idziemy chyba tutaj do tego pokoju. Trochę sobie musimy tutaj po skr- skrzyń dać, bo bez skrzyń to tak ostro. Tutaj bym dała dwie. Dobra. Otwiera się, otwiera się. I tu. Dobra. Oraz tu. No i co? Jest git. Tutaj byśmy mogli jeszcze jakąś dać. I mamy trochę tych skrzynek w sumie, nawet bez tej można byłoby żyć. Chałupa jest na razie fajna. Jeszcze tylko bym tam dała książki sobie. Jakieś książki, więc w sumie ten odcinek będzie z takiego urządzenia. I mamy głowę zombiaka. Szczerze powiem, że jest bardzo fajna i mogłabym sobie tutaj jakąś głowę znaleźć. Tyle, że tu nie ma zbytnio fajnych głów. Ta, ta chujowa jest jakaś. Tam pokażcie. Ta jest jedna z taka, no, lepszych głów. A głowa Creepera to chyba zaraz się załamie, jak to zobaczę. Ja, to wygląda, jakby się krwawił. Ja się boję, że tymi głowami w ogóle przywołam jakieś duchy. W ogóle się noc zrobi. Czekajcie, ja sobie ustawiłam, a tu nie ustawiłam na Always Day. Dobra, już. Always Day. Więc, yy, dobra. Nie dywanik, nie wiem, jakim cudem tu się dywanik dał, ale w sumie byśmy mogli jakiś dywanik zrobić.
To jest szary dywanik. Tu taki. Takie dwa rodzaje dywanu. Dywanika. No i co ja tam jeszcze chciałam? Właśnie byśmy mogli jakiś obraz powiesić. I skrzynka. Dobra. Obraz to ja myślę, żebyśmy tutaj dali. Właściwie tu nie widzę miejsca zbytnio na ścianach. Chyba że tu by się jakiś fajny dał. Tak, kurde, okno mi zakrywa całe. Tamten wyglądał jak Draco. O, taki był fajny. Tamten był fajny, ludki. No ten, właśnie ja chcę ten. Jezus. Jezus. Są przypadki, kiedy mówię Jezus, ale okej. Tak właśnie bym tak chciała. O, ten. Super. Dobra. Moje spełnienie. Marzę. Moje marzenie spełnione. Więc yy, no. To wygląda mniej więcej tak, więc mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę w górę pod tym filmem oraz dzwoneczkiem. Będziemy tutaj jeszcze robić coś na innych odcineczkach. Yy, najprawdopodobniej w następnym, ale to się jeszcze okaże. Ale pewnie tak, więc ja się z Wami żegnam i pa!